Idziemy? Jak on wygląda?
Taki szarobury mieszaniec. Jakbyś był częściej w domu, to byś wiedział.
Wiesz, że nie potrzebujesz psiego behawiorysty, żeby znaleźć psa.
No a kogo miałem wziąć?
A co ty tego psa na telefonie szukasz?
Ech, i tak mi link nie działa.
Zazwyczaj psy tak daleko nie uciekają.
A ten uciekł.
No to widocznie miał dobry powód.
Tak jak ty.
Szarik!
Szarik. Szarik.
Ty jesteś pewien, że on poszedł w tą stronę?
Tak.
Wiesz co, ja nie wiem. Kawy się napiję.
Sepi. Co ty, kawę solisz?
Ksylitol tam mam. Tak jest prościej.
Ksylitol. Ksylitol. Zawsze byłeś taki mądraliński, wygadany. Zawsze nie miałeś problemu. Nigdy nie musiałeś się zajmować ciężką pracą, przecież zawsze się wymigałeś. Nie musiałeś pójść do normalnej roboty, nie musiałeś, tak jak my wszyscy, urabiać się po pachy, tylko sobie zostałeś psychologiem i to jeszcze psim. A my co? A my musimy tutaj robić za... Nie, nawet nie będę zaczynał tego tematu i dlaczego ten link mi znowu nie działa?
Wiesz co? Ja myślę, że coś ci się popaprało i tego psa tu tak naprawdę nie ma. Tylko problem w tym, że ciągasz mnie po jakichś zadupiach, tracąc mój czas.
Błażej. Błażej, masz rację. Szarik. Szarik nie żyje. Zmarł jakoś niedługo po tacie. I coś mi się pokręciło.
Pamiętam to miejsce.
To tu. Szukałem tego miejsca na mapie. Dlatego ciągle patrzyłem w ten telefon. Pamiętasz? To były najlepsze patyki.
Oj tak.
Jak to było? Pamiętasz?
Bracia Dębowscy.
Bracia Dębowscy.
Wojownicy lasu.
Wojownicy lasu. <laughs> Bracia Dębowscy, wojownicy lasu.
Aj tak. Coś pięknego.
Światełka sobie włącz.
Racja.